Kolejne bardzo ciekawe drzewo. E, powiem szczerze, że to drzewo jest e, takim mocno problematycznym drzewem. Nie dlatego, że uważam, że jest niebezpieczne, tylko dlatego, że jest tu mnóstwo czynników, które powinniśmy wziąć pod uwagę w przypadku decydowania o nim. Pierwszą podstawową rzeczą jest to, że jest całkowicie rozbudowane w jednym kierunku i to pochylenie jest co gorsza e, wypadkową kierunku słońca głównego, czyli południa, i kierunku działania wiatru, czyli ze wschodu na zachód, czyli można by powiedzieć budowa najmniej korzystna, jeśli chodzi o pochylenie, dlatego że wiatr jest dodawany do siły grawitacji i to powoduje większy problem. Natomiast na plus działa to, że w otoczeniu są inne drzewa i eliminują dużą ilość tego wiatru, filtrują i on nie ma tak bezpośredniego wpływu. E, oczywiście e, dodatkową rzeczą jest kwestia niekoniecznie zauważana przez nas dość często, kwestia bluszczu. Ktoś by powiedział, co tam taki bluszcz, żaden problem. Być może do momentu, gdy wchodzi do rozwidlenia, nie ma sprawy. Natomiast jeśli pójdzie dalej, a uwierzcie mi, że może pójść nawet do wierzchołka tego drzewa, to co on zrobi? On nagle zmieni masę tego drzewa i to zmieni ją w tym momencie najbardziej niekorzystnym, czyli zimowym. Bo drzewa w naszym klimacie przed bardzo intensywnymi wiatrami zimowymi bronią się w bardzo prosty sposób. Zrzucają liście, czyli e, zmieniają współczynnik oporu powietrza średnio o połowę. Jakby kogoś interesowała, jaka jest różnica aerodynamiczna między drzewem bezlistnym a ulistnionym, no to jest przez pół. To jest dużo. To jest, proszę Państwa, dużo, naprawdę dużo. E, jak ktoś się mi nie wierzy, że zmiana <clears throat> współczynnika o połowę to jest dużo, to zachęcam do poczytania sobie o osiągnięciach inżynierów w zakresie budowy samochodów, gdzie zejście o jedną setną, o jedną dziesiątą we współczynniku oporu powietrza jest już dużym osiągnięciem, a nie o połowę. Więc drzewa mają me- niesamowity mechanizm, który niestety taki bluszcz może zepsuć w postaci takiej, że on zimozielony jest cały rok i może zmienić tą masę i to też jest element, o którym musimy myśleć. Dlaczego? Dlatego, że na razie on jest, sięga dość bezpiecznego miejsca i w dolnej części w ogóle może wspomagać drzewo, bo wrasta korzonkami w pień i może, jak pokazują badania, prowadziłem takie, może wspomagać stabilizację drzewa w gruncie nawet. Natomiast jeśli to przejdzie w kierunku dociążania drzewa, no to niestety może doprowadzić do zniszczenia gospodarza, czyli drzewa, na którym rośnie. Proszę podejść bliżej, tu w to okienko, tu u góry i tu na dole jeszcze i pewnie jeszcze w kilku innych miejscach mamy e, grzyb, e, to jest hubiak pospolity. E, tam widać zresztą nowe owocniki wychodzące. Jest to grzyb niezwykle problematyczny, mm, dlatego że e, w ramach rozkładu, który powoduje, e, może doprowadzać do złamań na różnych poziomach. Nie jest tak, że drzewo się wywróci, wcale nie jest to pewne, może się wyłamać jakiś fragment, jakaś część. <clears throat> No i ktoś by powiedział, no to wytnijmy to drzewo. No jest to jakieś rozwiązanie, niekoniecznie nawet najszybsze, bo jak widzimy, jest tutaj sporo dookoła różnych problemów, ale jest to rozwiązanie, jedno z. Natomiast musimy wziąć pod uwagę, że działalność tego hubiaka powoduje, że drzewo stało się bardzo siedliskowe i tam już widzimy nakutych sporo dziupli, co powoduje, że drzewo stało się ogromną wartością w całym drzewostanie z punktu widzenia właśnie tej biocenotyczności, tego potencjału zasiedlenia, co da, dodaje mu jakby nowe, ważniejsze wartości. Natomiast no, nie powinniśmy być całkiem głusi na problem tego, że trzeba coś na pewno zrobić z tą koroną, <clears throat> która jakkolwiek może być wartościowa, natomiast bardziej zagraża niż ma wartość. I tutaj jest sposobem na rozwiązanie tej sytuacji to, że na przykład będziemy stopniowo pozbywać się tej korony, a chronić te wartości, które są dla nas najistotniejsze, czyli te wartości biocenotyczne skupione głównie na tym pniu i jego najważniejszych rozgałęzieniach. I to są naprawdę bardzo ważne sprawy, żeby czuć tą różnicę między usuwaniem a sprowadzaniem drzewa do bezpiecznej postaci. To jest naprawdę gigantyczna różnica, chociaż efekt dla nas istotny, czyli że my czujemy się bezpieczny, bezpiecznie jest ten sam.